No, proszę Państwa, piątek, czyli dwa dni bez pracy. Sobota, niedziela odpoczywam. Nie golę się, bo nigdzie nie wychodzę. Ale jutro się ogolę, bo wychodzę na zewnątrz. A kto wie, może kogoś spotkam. Rozumiecie? A co? W życiu nic nie wiadomo. Dzisiaj na wozie ci się powodzi, a jutro możesz coś stracić lub zyskać. Nastawiajmy się na to, że zyskamy. Tematem dzisiejszego dnia, proszę Państwa, są Jehowcy. To taka sekta religijna, e, pukająca do domu. <laughs> Tak, do drzwi pukająca i chcą, żebyś ich wpuścił. Oni chcą tylko na minutę wejść i porozmawiać o, o Bogu. Ja się dałem na to nabrać, <laughs> jak byłem młody, proszę Państwa, bo mnie interesowało życie wewnętrzne, życie po życiu. Mnie wszystko interesowało to, co nieznane. Od dziecka mnie nazywano takim filozofem, bo ja rozmyślałem, w lesie gdzieś przebywałem i nieświadomie medytowałem, proszę Państwa. Nie wiedziałem, co to znaczy medytacja nawet, a już to robiłem. I wiele rzeczy unikałem, nawet mnie nikt tego nie uczył. Wiedziałem, że to szkodliwe. <laughs> Tak to było, proszę Państwa, ale Jehowcy się zjawili też u mnie. To też nie przypadek. Nie ma przypadków takich, proszę Państwa. Jest jakiś cel w tym, że zetknąłem się z tymi ludźmi. Pukają do drzwi. Ja otwieram. Jesteśmy świadkami Jehowy. To ja pytam, co to jest? No, jesteśmy świadkami Boga. Tak, to jest imię Boga. Zaczynają swoją dyskusję. To ja się pytam, jesteś świadkiem Boga? Widziałeś Boga? <laughs> No nie, my chcemy tylko porozmawiać. No, na, jak długo, bo wychodzę na, zaraz na spacer. Proszę Państwa, dwoje dzieci czekają, żeby wyjść. No, piękna pogoda, a tu goście nieproszeni przychodzą nauczać o Bogu. No, a ja taki chłonny tej wiedzy, może coś powiedzą mi nowego, co ja nie wiem. Jak wpuściłem, to się nie mogłem ich pozbyć. Trzy godziny siedzieli, proszę Państwa. Trzy godziny siedzieli, truli, nie można było z nimi pogadać. Oni mają rację. Wszyscy się mylą. Tak sobie przypomniałem, kurde, tutaj teraz, jak tutaj Arabowie byli, <laughs> mnie uczyli islamu, <laughs> już nie przychodzą. Ich wyleczyłem z tego, <laughs> żeby tu nie przychodzili. Ale wtedy byłem młodszy, to nie byłem taki twardy jak obecnie. Człowiek, proszę Państwa, nabiera tej odporności na te wszystkie przeciwności losu. Jak przyszli, to nie mogłem się pozbyć. Na następny tydzień znów przyszli. I tak cały rok. No tak cały rok, proszę Państwa. No, co oni nauczają?
Wszystko na jedno kopyto, proszę Państwa. Opierają się tylko na, że co było kiedyś, na przeszłości. A, Jezus to, to, to zrobił, to, to, to apostoł powiedział, co powiedział. A gdzie twoje wnętrzne duchowe? Te wnętrze odkryj się i mów za siebie, a nie tam, co Paweł, Gaweł, Piotr, którego ja nie widziałem na oczy, tylko co przeżyłeś, powiedz. Co doświadczyłeś, czego się nauczyłeś, na sobie doświadczyłeś, a nie na, bazujesz na jakichś tam informacjach, wiedzy nabytej z książki, proszę Państwa. Ja książek naprawdę nie czytam. Ja nie mam czasu na czytanie książek, ale kiedyś się czytało książki, proszę Państwa. To też pomaga. Ja nie mówię, że książki są złe. Zależy, co czytasz. Jest dużo śmieci. <laughs> To wam mówię. Nie zaprzątacie sobie głowy takimi jakimiś romansami i, i, i książkami, które są bez sensu. Tylko takie książki bierzcie, które wam pomogą się rozwijać duchowo, żeby wasze wibracje się podwyższyły. No, to mnie zarzucają te, te fanowie Irynki, że ja podważam jej nauki. Proszę Państwa, ja tam żadnych nauk nie wciskam nikomu. Sami widzicie, jakie mam filmiki. Różne. Nie e, jestem szkodliwy dla tej Irynki. Ona pierwsza mnie zgłosiła. Tak, nie wiem dlaczego. Nie było żadnego powodu, proszę Państwa, żeby to zrobiła. A jednak bez powodu, bez uprzedzenia, bez porozmawiania ze mną. No to więc dlatego zrobiłem teraz kilka takich filmików, bo się do mnie doczepiła. <laughs> No. Zrobiłem pierwszy film, proszę Państwa, Pani Irinko, ważny przekaz dla Pani i o to poszło. No o co tu się obrażać? Mniejsza z tym, proszę Państwa, jak się pozbyć Jehowych? <laughs> Wracamy do tego, bo Irinka to jak Jehowa. No, ma swoich fanów, ma, ma swoich fanów i niech tak będzie. Wam się nie podoba pan, pan Rysiu, wracajcie do niej. Oglądajcie te Plejadianie, co ona wam przedstawia, których ona nigdy nie widziała. A ja ich widziałem. Spędziłem z nimi kilka godzin. <laughs> Więc, proszę Państwa, więcej na ten temat wiem. No, Jehowców się pozbyć nie takie proste. Będą prześladować, pukać, natrętni są, nogę wciskają, jakiś inny zapach mają, proszę Państwa. No każdy człowiek, który coś je, jakąś żywność, na przykład narody są takie, Hindusi jedzą jakieś tam takie piekące potrawy, takie różne, ich ciało wydala ten pot, cuchną tak, tak dziwnie. Murzyni też inaczej śmierdzą, a Polacy słyną w Paragwaju z tego, że śmierdzą czosnkiem.
Cały Paragwaj się śmieje. A, Polako, Polako, garlic. Po angielsku garlic to czosnek po polsku. Proszę Państwa, my z tego słyniemy, bo my traktujemy czosnek jako coś do jedzenia, a nie jako lekarstwo. A to jest właśnie lekarstwo. Kiedy jesteś chory, potrzebujesz antybiotyku, tego, no to jest czosnek. Ale to się tak nie je nagminnie, proszę Państwa. To się dodaje do, do przyprawy, coś tego, do, do ziemniaczków, czy czego, ale nie spożywa bezpośrednio, surowe. Polacy w Paragwaju to robią i śmierdzą. Więc po czosnku poznają, że to Polak albo Ukrainiec. <laughs> No, bo my jemy, Słowianie jedzą czosnek. I jeszcze po, po czym poznają Polaka? Stopy śmierdzą Polakom, nogi. Nie myją nóg i się kąpią raz w tygodniu. <laughs> No, a teraz może się zmieniło, to nie wiem. Nie było łazienek wtedy. Popatrzcie, jak fajnie sobie odpoczywam. O, mieszkanie taniutkie mam u Araba. I mówią, że Arabowie źli ludzie. Absolutnie to się nie potwierdza. Nie wszyscy są źli. Spotkałem samych dobrych na razie. Chodzę po parku, zaczepiają mnie, rozmawiają ze mną. Proszę Państwa, no, nic złego w nich nie, nie ma. <laughs> I nawet są tolerancyjni do religii innych. A jednak są tacy Arabowie, którzy są tak jak chrześcijanie, jak ci Jehowcy właśnie. Mają rację i ich nie przekonasz. Tu taki przyszedł do mnie. Ale w końcu widział, że nie da rady mnie przekonać na swoją religię. Jak mu powiedziałem, że religie są ziemskie. Człowieku, co na ziemi się stworzone, to tylko dla pewnych interesów, żeby komuś się lepiej żyło. Religie to są, bazują tylko na tych świętych męczennikach, wykorzystują to, żeby przyciągać sobie ludzi i zarabiać na tym, na zbawieniu. W Ganie, proszę Państwa, sprzedawali szklankę wody święconej za wypłatę. Przyszła do mnie murzynka, mówi: Rysiu, pożycz mi, jestem zmartwiona, córka zabolała. I ja bym chciała tą święconą, święconą wodę kupić, a ona jest taka droga, a pastor mówi, że nie spuści ceny. Ja mówię, ile kosztuje? I ona mówiła, wypłata, trzysta, to było sto dolarów. Ja mówię, sto dolarów, ale ty zarabiasz sto dolarów na miesiąc. No tak, ale on nie chce spuścić ceny. Zobaczcie, jak ściągali pieniądze z tych biednych ludzi na tym, że to święcona woda przez pastora, zastępcę Chrystusa. I w radiu też słyszałem, proszę Państwa, kto będzie członkiem tego kościoła, tego wyznania, to jest członkiem Królestwa Bożego. Już za życia. Zobaczcie, obietnica. Jehowcy to samo, proszę Państwa, obiecują, że jak będziesz tym Jehowcą się zamoczysz w wodzie, To będziesz już zbawiony. Woda cię oczyści. Wiadomo, że woda oczyszcza. To nie ma nic wspólnego z religią wiechowców. Proszę Państwa, wchodzisz do wody, sobie wyobrażasz, najpierw się przygotuj do tej wody, jak chcesz się ochrzcić. Powiedz do tej wody: wodo, chciałbym, abyś mnie oczyściła z negatywnych emocji, e, wibracji, żebyś podwyższyła, żeby, żeby napełnić się miłością, spokojem e, i tak dalej, bo czujesz się na przykład, że masz stres. Prawda? Masz, możesz mieć stres. E, e, czujesz lęki jakieś. Wchodzisz, żeby te lęki cię opuściły, sobie wyobra- wtedy sobie wyobrażasz, jak te lęki wychodzą z ciebie i woda ci odbiera to. No, niektórzy robią, że ziemia odbiera, proszę Państwa. Przez stopy i ziemia zabiera, Matko Ziemio, weź te wszystkie negatywne myśli, lęki i też działa. A jeszcze inny sposób, proszę Państwa, to jest kamień. Masz opory, lęki, które cię prześladują, nie możesz się ich pozbyć. Kamień. Bierzesz kamień, wkładasz sobie na piersi, sobie to wyobrażasz, jak te wszystkie twoje negatywne myśli do tego kamienia wchodzą. To sposób robią, ten sposób używają Indianie. Do tego kamienia, proszę Państwa. Wtedy masz koło siebie plastikowy worek, żeby nie dotykać ręką. W tym worku weźmiesz, zawijasz, proszę Państwa, i gdzieś zakopujesz to, żeby jakiś człowiek tego nie dotknął, bo mu zaszkodzi. I jesteś uwolniony. A Jehowcy, proszę Państwa, mają tą religię, nie ma takiej różnicy z innymi chrześcijańskimi. Zbawienie za frajer. Myślą, że jak na krzyżu człowiek umarł, to grzechy zabrał i już są zbawieni. Proszę Państwa, to po co te nauki Jezusa Chrystusa, jak jesteś zbawiony za życia? No tak, nie muszę się zmieniać. Jestem chrześcijaninem, mogę chlać, mogę rozrabiać. Wyspowiadam się do księdza. Nie ma sprawy. Ile? No i zazwyczaj tyle i tyle dają. Powie ci ksiądz i rzucasz i jesteś zbawiony. Proszę Państwa, człowiek zasługuje na takiego właśnie nauczyciela, jakim on jest. Nie wolno niszczyć tych religii. Prześladować tych religii, proszę Państwa. One mają istnieć. Te kościoły, to wszystko, dopóki ludzie korzystają. To samowolnie się rozsypie. Bez przemocy. Nie używajmy przemocy, bo ludzie wyrastają, proszę Państwa. Nie potrzebują już tego. Wtedy spotykasz naprawdę innych nauczycieli duchowych. My wszyscy się nawzajem uczymy od kogoś. Jesteśmy uczniami i jesteśmy nauczycielami. Każdy człowiek, nawet ten, który ma tą depresję, stres.
Depresja to właśnie wróg człowieka, którego się można pozbyć poprzez właśnie wyobrażenie sobie czegoś, czego pragniemy, szczęścia, to wszystko, proszę Państwa, program trzeba opracować. Ja tego nie mogę Wam przekazać w kilku zdaniach, no ale Wam nadmieniam, że wszystko jest możliwe. Jeśli masz depresję, to znaczy, że możesz jej nie mieć. Możesz mieć przeciw depresji coś innego, lepszego. Jeśli istnieje depresja, to istnieje też błogość, szczęście w życiu, szczęście w tobie. To wszystko jest. Zależy teraz od tego, co weźmiesz. Zależy, co wybierzesz. Albo hejtowanie pana Rysia lub, proszę Państwa, szczęście, czyli widzenie w drugim człowieku dobra. Co więcej wam dodać, proszę Państwa, jak się pozbyć Jehowców? Trzeba być e, otwarty. Nie myśleć tak, a żeby sobie poszli, a nie mieć siły to powiedzieć. Przepraszam, się mówi tak, przepraszam, naprawdę ten temat mnie nie interesuje. Zupełnie inaczej ja widzę świat, ja was doceniam, bo jest jakaś praca. Oni wykonują jakieś prace, oni w to wierzą i nie można tych ludzi, proszę Państwa, prześladować, bo to są nasi ludzie. Tak, to są nasi ludzie, oni mają swoją wiarę. To wiara. Wiara to jest tylko wewnętrzna sprawa. Ale my mu tak mówimy, religię. O właśnie, sekta jest, mają, wierzą, lubią, pobłogosławić tych ludzi. Nie wciąga się w to, co nie chcesz. Nie trać na to czasu. Co więcej mogę dorzucić, proszę Państwa. Jak zapukają? Przepraszam, ten temat mnie nie interesuje. Nie, ani minuty. Nie dajcie ani minuty, bo jak dasz minutę, to się skończy, że będą przychodzić cały czas, dopóki ich siłą nie wyrzucisz. Tacy są natrętni ci ludzie. Bardzo natrętni, ale to są ludzie. Oni w to uwierzyli, że oni mają rację. I katolicy tak samo uwierzyli, że oni mają rację. I muzułmanie uwierzyli. Proszę Państwa, to jest program w umyśle. Religie ziemskie. Jezus nauczał o religii nie z tej ziemi. I jest tylko jedna religia, która jest Bogiem. A Bóg jest miłością. Więc prawdziwa religia, która cię nigdy nie zwiedzie, jest miłość, przebaczenie, tolerancja. Proszę Państwa, zrozumienie innych ludzi. Zanim osądzisz, skażesz, Złap kilka oddechów. Rozumiesz? Nie słuchaj się swojego umysłu, który ci mówi, ten pan Rysiu, pan Rafał, czy tam inni są tacy, a tacy, bo oni hejtują Irenkę. Na przykład, tak na przykład, bo teraz tak ktoś mi napisał, więc, więc to mi utkwiło. Rozumiecie? Zanim to wszystko, ten osąd w was będzie, posłuchajcie tylko głosu swojego serca. To znaczy, zobacz pana Rysia jako najbliższą ci osobę, którą kochasz. Bo każdy z nas kogoś kocha. I wtedy osądzaj. Wtedy twój sąd będzie sprawiedliwy. No, w Indiach taki był Sai Baba i on coś takiego fajnego powiedział. Jak służący spuści łyżkę na ziemię, to ty go skarcisz. A jak twój syn zniszczy coś w domu, to ty go nagrodzisz. <laughs> To coś podobnego powiedział. Nie pamiętam, ale to ma sens, proszę Państwa, bo to jest obcy, to ty wszystko na tego obcego. Nie ma obcych tak naprawdę. Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się.